Dnia, czy ileś tam nieprzespanych nocy, wpadłem na ten pomysł, że trzeba stworzyć galerię współczesnego malarstwa pomorskiego. Był to okres, kiedy tak zwany realizm socjalistyczny już nie funkcjonował w takim zakresie, jak to dawniej bywało, pewnego przymusu nawet politycznego, a gdzie pozwalano rozwijać się rozmaitym kierunkom, prądom sztuki polskiej.
A jak udało się panu Gazetę Pomorską włączyć do tego przedsięwzięcia?
No, normalnie, no to <laughs> Dariusz Czaplicki był moim kolegą na, na studiach. On studiował w Toruniu, ja studiowałem w Toruniu i tam myśmy się znali, nie? I wtedy szukałem sprzymierzeńców i, i doszedłem, że no, trzeba pogadać z Dariuszem. Pojechałem do niego, żeśmy przesiedzieli pół dnia i pół nocy u niego w mieszkaniu i ja mu wyłożyłem tą ideę. On z miejsca ją uznał za słuszną, się włączył, zapalił się do niej podobnie jak ja i rozpoczęła się sprawa. No ale teraz co trzeba zrobić? Trzeba przede wszystkim było od, znaleźć dotarcie do środowiska i wtedy powstał ten apel do malarzy województwa bydgoskiego, który gazeta opublikowała i w ten sposób rozpoczęliśmy. I zaczęli się malarze też zainteresowywać tym, żeby ich twórczość, ich dorobek był udostępniany, bo przecież nie chciał nikt malować, żeby odstawiać w kąt, tylko żeby y, społeczeństwu udostępniać swój dorobek i swoje możliwości. I w ten sposób tego, do tego znowu trzeba było zorganizować odpowiedni nurt, żeby nadać kierunek, no, różnorodność tej, temu przedsięwzięciu. I wtedy pomyślałem, no, Stasiu Borysowski, mój też przyjaciel, profesor Uniwersytetu Toruńskiego, mówię, słuchaj, może byś był konsultantem tego przedsięwzięcia, nie? I włączył się jako konsultant i jeździł ze mną i jeszcze z Czaplickim i innymi osobami po pracowniach artystów, żeśmy rozmawiali, zachęcali nie ten obraz, a może byś ten dał, albo tak i tak dalej. W ten sposób to się rozwijało.
Mhm.
Dużo spontaniczności było w tym, ale zawsze był przemyślany kierunek.
A gazeta relacjonowała, które dzieła kolejno przybywały do galerii.
Tak, no to, to, to co numer spojrzeń <clears throat> dodatku społeczno-kulturalnego Gazety Pomorskiej zawierał informację najpierw o tego apelu, o którym mówiłem, a potem co numer była informacja, jakie prace wpłynęły, kto coś ofiarował, kto przekazał i reprodukcję prac pokazywano. Także to nie tylko była pisanina, ale również prace były reprodukowane w gazecie <clears throat> I to szło aż do momentu otwarcia galerii. Także
Ma pan dzisiaj satysfakcję, że ta galeria żyje, że możemy się nią cieszyć.
nie no, ja tutaj jestem nie pierwszy raz na sto pięćdziesięciolecie, też muzeum tu mnie zaproszono, też byłem. Mam satysfakcję, że ta placówka nadal żyje i rozwija się.
Mhm.
I życzę jej.